Patriotyczna majówka także na Pomorzu. W Będominie urodził się Józef Wybicki, autor słów Mazurka Dąbrowskiego. Jaka była jego rola we wcielaniu Konstytucji trzeciego maja w życie? Między innymi o tym była mowa i tego można było dowiedzieć się na patriotycznym pikniku przy Muzeum Hymnu Narodowego. Była tam także nasza reporterka Dominika Kowalewska.
Dlaczego orzeł biały nie jest orłem i nie jest biały? Skąd się wzięły biało-czerwone barwy albo jaka była rola Józefa Wybickiego podczas wcielania Konstytucji trzeciego maja? Tego wszystkiego możecie się Państwo dowiedzieć podczas takich mini wykładów, które odbywają się w ramach pięciodniowej majówki, która jest organizowana przez Muzeum Hymnu Narodowego w Będominie. Dzisiaj dzień trzeci. No i tematem tej majówki są symbole narodowe. Jutro także przygotowano atrakcję, a piątego maja będzie odbywać się tutaj setna rocznica wprowadzenia polskiej złotówki do obiegu. No i przygotowano jeszcze więcej atrakcji. Są leżaczki, jest słońce, jest także grill, także zapraszamy do Będomina. Czego chcieć więcej od majówki?